W początkowej fazie nauki mechaniki bardzo ważne jest, aby zrozumieć, co to jest ciało swobodne i ciało nieswobodne. Najlepiej to wytłumaczyć, opisując ciało w przestrzennym układzie współrzędnych, który ma trzy osie x, y, z. Najpierw powiem, co to jest ciało swobodne. Ciało swobodne to takie ciało, które może bez żadnych ograniczeń poruszać się w tym przestrzennym układzie. Co to znaczy, że ciało porusza się bez żadnych ograniczeń? To znaczy, może przemieszczać się bez przeszkód wzdłuż każdej osi tego układu oraz ciało może swobodnie obracać się wokół każdej osi tego układu. Jeżeli przynajmniej jeden z ruchów będzie zablokowany, wówczas takie ciało staje się ciałem nieswobodnym, ponieważ ma już nałożone pewne ograniczenia ruchu. Te ruchy i obroty można w prosty sposób zaprezentować na przykładzie pudełka, które znajduje się w przestrzennym układzie współrzędnych X, X, Y, Z. Aby to dobrze zaprezentować, stworzyłem grafikę, która pomoże nam lepiej zrozumieć rozważaną sytuację. Na widocznej grafice pokazałem symbol przestrzennego układu współrzędnych z trzema osiami, z osią X, tą niebieską, osią Y, tą zieloną i osią Z, czerwoną. W środku usytuowane jest pudełko, które jest zaczepione w punkcie początkowym tego układu. Pudełko, czyli przykład ciała, w układzie może wykonywać trzy ruchy prostoliniowe. Może wykonywać ruch wzdłuż osi X. Po lewej stronie pokazałem początkowe usytuowanie pudełka w punkcie początkowym tego układu. Po prawej stronie na grafice pokazałem przykład przesuwu tego pudełka wzdłuż osi X tego układu. Pudełko może również poruszać się wzdłuż osi Y. Po lewej stronie pokazałem początkowe usytuowanie tego pudełka w przestrzennym układzie współrzędnych, natomiast po prawej stronie pokazałem przykład przesuwu pudełka wzdłuż osi Y, czyli tej osi zielonej. Pudełko może wykonywać również ruch wzdłuż osi Z. Po lewej stronie pokazałem początkowe usytuowanie pudełka, natomiast po prawej stronie pokazałem przesuw tego pudełka wzdłuż osi Z, czyli wzdłuż tej czerwonej osi pionowej. Pudełko w układzie przestrzennym może również wykonywać obroty. Może wykonywać obrót wokół osi X. Po lewej stronie pokazałem początkowe usytuowanie, natomiast po prawej stronie pokazałem pudełko, które zostało obrócone wokół osi X, czyli wokół tego, tej niebieskiej osi poziomej.
Następny obrót to jest, jaki może wykonać, jest to obrót wokół osi Y. Po lewej stronie pokazałem początkowe usytuowanie pudełka, natomiast po prawej stronie obrócone pudełko wokół osi Y, czyli wokół tej zielonej osi. Pudełko może również wykonać obrót wokół osi Z. Po lewej stronie początkowe usytuowanie pudełka. Po prawej stronie pokazane pudełko, które zostało obrócone wokół osi Z, czyli wokół tej czerwonej osi pionowej. Zatem ciało może wykonywać sześć ruchów, trzy przesuwy oraz trzy obroty. Każdy ruch to jeden stopień swobody. Jest sześć możliwych ruchów do wykonania, zatem mówi się, że ciało ma sześć stopni swobody. Podsumowując, ciało swobodne to ciało, które może wykonywać ruchy bez żadnych ograniczeń. Natomiast ciało nieswobodne to ciało, które ma ograniczoną swobodę ruchu. Ciało nieswobodne to ciało, które nie może poruszać się w pełni swobodnie, czyli nie może poruszać się wzdłuż którejś z osi lub obracać się wokół którejś z osi przyjętego układu współrzędnych. Wystarczy, że przynajmniej jeden z ruchów ograniczy, ograniczymy i ciało wówczas staje się już nieswobodne. Swobodę ciała ogranicza się wprowadzając więzy. Więzy są to czynniki zewnętrzne, które ograniczają ruch ciała. O ograniczaniu ruchów, czyli o tych więzach, powiem więcej w kolejnych częściach.